Witamy serdecznie z Bydgoszczy, największego miasta w województwie kujawsko-pomorskim. To tutaj rozgrywany jest w tym tygodniu turniej Bydgoszcz Solano Centrum Cup, jedna z ostatnich pozycji naszego cyklu Lotos PZT Polish Tour. Po Bydgoszczy już tylko Poznań i wrześniowy szczeciński Challenger zostaną do rozegrania. Gościmy tutaj z naszymi kamerami od dnia dzisiejszego pięciu Polaków w drugiej rundzie: Matuszewski, Michalski, Ciaś, Wójcik i Zieliński. Tak wygląda ta grupa. Mamy gwarancję tego, że jeden z nich znajdzie się również w ćwiartce, co najmniej jeden, bo Jan Wójcik z Janem Zielińskim trafili na siebie właśnie w drugiej rundzie. No, kilka naprawdę niezłych nazwisk. Towarzystwo międzynarodowe, aż przedstawiciele 9 krajów w tej szesnastce w drugiej rundzie się znaleźli. Laurent Lokoli rozstawiony tutaj z jednym z wyższych numerów, bodaj z trójką. To jest takie nazwisko z największą chyba przeszłością tenisową, kto wie, być może nawet przyszłością, bo to jest człowiek, który przechodził już eliminacje wielkoszlemowe, grywał w turniejach głównych, czy w Australii, czy w Paryżu. No, będziemy przyglądać się oczywiście temu, co się będzie tutaj działo i zaglądajcie na nasze profile, a będziemy się tam z wami tym dzielić.